Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ignacy i moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Mass Effect. Poczekajcie, coś mi mikrofon się nie podoba, bo wydaje się być bardzo głośny. Ale nie jest, wydawało mi się tylko. No to co, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Andromeda. Chyba jest w porządku, jeśli chodzi o głośności. Tak, zdecydowanie jest w porządku. Słuchajcie, tak, ja pomiędzy odcinkami teraz zrobiłem sobie troszkę rzeczy. Poleciałem sobie tak, wszystkie dialogi porobiłem w całej grupie, trochę na Nexusie porobiłem, jakiś tam głupot. Stwierdziłem, że takich głupot to już was nie chcę katować. Dostałem teraz jeszcze taką misję, żeby rozłożyć dwa nadajniki, jeden na WL, a drugi na EOS. Kurde, i powiem szczerze, że tam do końca nie wiem, jak to zrobić. Z jednej strony pomyślałem sobie, o widzicie, to jest wzmacniacz sygnału. Z jednej strony pomyślałem sobie, kurde, że trochę odrzucam główną fabułę i no to ja tak gram, wiecie, to jest mój problem, że ja tak gram, że generalnie robię wszystkie poboczne, a dopiero potem jest główną. I to jest spory mój problem, na pewno jeśli chodzi o rozgrywkę. Ale no cóż, tak to robię. To jest trochę może przywara, wiecie, z poprzedniego Mass Effectu, gdzie jeśli pociągnęliśmy za bardzo główny, to znikały nam pewne poboczne. Stąd przypuszczam, że mam taki głupią przywarę, ale pomyślałem sobie, że to napiszcie mi, wiecie, bo ja pomyślałem sobie, że możemy zrobić to w taki troszkę inny sposób, bo wiem, że dużo tych pobocznych wcale nie są jakieś takie super i dużo nie robią nam dla fabuły, ani dla samego gameplayu, więc ja mogę robić poboczne takie powiedzmy gdzieś tam z tymi sygnałami, skałkami, z tym wszystkim, to ja mogę robić sam. A wam pokazywać tylko główny, ten taki powiedzmy wątek questowy, ewentualnie te misje takie bohaterskie. No i takie jak tutaj, na przykład teraz mamy szturm na tą bazę ketów, tak? No to wiadomo, że takie rzeczy będziemy zostawiali. O, widzicie, ile to mamy misji? Jak Bane z ketem, pojmać ketów, zrobić wrażenie, no mamy dużo tutaj głupot. Tak, schodzimy spoko do Tempesta. A, broń wymieniłem. Brakuje mi, słuchajcie, tego surowca. To jest tam rdzenie architekta porzuconych, coś w tym stylu, żeby móc to robić, bo nie mogę zrobić sobie lepszego pancerza. Patrzcie, pancerz mam hełm, trójeczkę i dwójkę. O, zmieniłem kolor, nie wiem, czy widzicie, na taki czarny sobie zrobiłem. I nie mogę sobie ulepszyć tych elementów, pomimo tego, że mam zrobione badania. Ta broń teraz, słuchajcie, już nie ma nieskończonego magazynka, bo miałem takie ulepszenie, które nakładałem na broń, ale niestety zużyłem je do poprzedniej. Jak już rozmontowałem, to zrobiłem tą czwórkę, ale na piątkę pewnie wrzucimy maksa ulepszeń, żeby piątka już była taka najlepszą wersją. Karabin troszkę podmieniłem, miecz został ten sam. Trochę w drużynie porozdawałem skillsów. Koraliam? Koraliam. Takim składem zagrajmy. Zejdziemy sobie na planetę, tak, zdecydowanie Koraliam, wyposażenie. A, i słuchajcie. Bardzo dużo dokupiłem do Nomada. Dobra, to lakier to akurat tak, lakier to bierzemy, tabula rasa to nie, ten mi się podoba zdecydowanie. Ale kupiłem masę ulepszeń, w sensie zrobiłem w produkcji. Prawie bardzo, bardzo dużo ulepszeń do Nomada. Tak, zwiększyłem prędkość na trybie 4, na 4 koła, na 6 kół zwiększyłem prędkość, zwiększyłem mu zwrotność.
Coordinating packet comm.
Mamy chyba pod S-ką teraz taki tryb zwrotności, nie, pod Z-ką będziemy mieli taki tryb zwrotności. Zwiększyłem dopalacz, masę rzeczy. W sensie chyba tam tylko dosłownie kilku rzeczy nie kupiłem. Mam mocno ulepszone tarcze, dwa systemy podtrzymywania życia. Teraz mi system podtrzymywania życia działa naokoło Nomada, więc gdybyśmy walczyli wtedy z tym architektem, to by to działało. Bardzo dużo upgrade'ów zrobiłem do Nomada. Nie wiem, czy to było warte tego wszystkiego, ale bo strasznie dużo surowców wydałem na to, to fakt.
Ale z drugiej strony pomyślałem, a niech będzie. Słuchajcie, dzisiaj zaczniemy, nie będziemy tych małych zaczynali, tylko dzisiaj zaczniemy od razu od szturmu na bazę. Tak sobie pomyślałem, że to będzie fajny pomysł. O, widzicie? Od razu lepiej się wygląda, co nie? Chodźcie, popatrzymy sobie na Raidera. Co tam? A.
I've located a suitable site for an HNS receiver, Pathfinder.
Kozacko, nie? Wygląda Raider w tym ciemniejszym pancerzu.
Point is set.
Fajnie, że jest taki upiaszczony, że na każdym świecie ten pancerz wygląda troszkę inaczej. Normalnie, pamiętacie, na tym kołnierzu mieliśmy ośnieżony na welt, więc to jest fajne. Dobra, słuchajcie, to olewamy, a mnie interesuje mapa przede wszystkim. I interesuje mnie pokonać ketów. Ta misja. Chcę do twierdzy się dostać, więc teleportujemy się do tej stacji przemysłowej. Nomadem jeszcze pojeździmy, to na pewno będę mógł wam, mam nadzieję, pokazać troszkę elementów, jakie mam teraz w Nomadzie. Mam teraz tarcze mocniejsze plus tarcze detonujące się, czyli po zużyciu się tarcz mój Nomad teraz będzie detonował się. Nowe ulepszenia. Ulepszenie przyspieszenia pionowego, podtrzymywanie życia, poprawione zawieszenie, <laughs> moment obrotowy, premia do resetowania tarcz, to jest awaryjne wyładowywanie, dodatkowe podtrzymywanie życia, super dopalacz, czyli mam mocniejszy dopalacz, polepszona regeneracja. I to jest mój Nomad. Patrzcie, jak zapieprzamy teraz. I patrzcie, ile jeszcze tego dopalacza mamy. Siemka. Kim wy jesteście? Wow! Ale te chujki biją. Te wieżyczki są groźne. Ale mnie poskładali. Ej! To znaczy, że to jest czas na karabin snajperski. No to jak tak się chcecie bawić, to mi się to podoba. Znajdź wejście do elektrowni ketów. Chyba że ja coś spieprzyłem. Spacjuj. To widzieliśmy. To dobre wejście. Ale też prawda, wczoraj zrobiłem bardzo dużo odcinków. Myślę, że pozbędziemy się tego odcinka z 7 rano, wiecie? To był spory, myślę, ten odcinek o 7 rano jest taki dosyć problematyczny dla wielu z was, z tego co widziałem. Zatem myślę, że go pozbędziemy się. Twój kumpel zginął, co zrobisz? Nic. A gadacie sobie razem. Fajnie, mordo, jest wszystko w porządku, ale... Czemu mi uciekłeś? No, chyba nas zobaczyli w końcu.
Giving shield assist.
Teraz ona mi daje shield assist. Bardzo dobra rzecz, którą daje Kora.
Teraz może mi supportować tarczę. Ile to gówno ma życia? Plus ta wieżyczka wali obszarowo, cholerstwo. Chyba się zepsuła już. Teraz się zepsuła. Penetrujemy to cholerstwo. Dobra.
Teamwork.
Bez wieżyczek już jest trochę prościej, nie uważacie? Dawaj mi furę moją.
Ket, stay sharp.
Teraz mamy naboje już niestety na naszym karabinie, bo nie mam tego modu, żeby mieć zawsze amunicję. Dobra, poradziliśmy sobie z znaczącą ich osłoną. O, widzicie, mamy system podtrzymywania życia teraz tutaj. O, ktoś tu dostał. Siemka. Ale ma strasznie satysfakcjonujący dźwięk teraz, nie wiem, czy zauważyliście. Na nasza broń. Te wieżyczki faktycznie były cholerstwo groźne. Jest konsolka, wbijamy.
Console activated. You'll need to stay in range.
Ło! Ma zboostowaną shieldy teraz. Pierdolone ogary. Ile jeszcze mam tego modu do strzelania? Chyba się już skończył. Dawaj na głupi ryj. Temu pajacowi. Jeszcze?
Teamwork.
To wszystko? Aha.
Completed, Pathfinder. We have what we need.
Bardzo mnie to cieszy. To wbijamy. Zbadaj obecność ketów. Bullshit, trzeba ich po prostu zabić.
I'm guessing that's the Kett in charge.
Opcjonalnie wejdź do instalacji generatora. Wow, bestia!
Nie wziąłem jeszcze tego buildu pod walkę wręcz, ale go będę na pewno chciał kiedyś wziąć. Kora jest teraz fajna, jeżeli chodzi o boostowanie tarczy. Ja jeszcze będę się budował na pewno pod taki supportujący build, bo w technologii jest cała taka ścieżka supportująca, wiecie, jeżeli chodzi o skillsy. Bardzo fajna rzecz. Możemy zboostować całą naszą drużynę do ataku, do obrony, do tarcz, do wielu fajnych rzeczy. Ustaw przeciążenie. No obowiązkowo to zrobimy. Co to za opcjonalnie? Ja wam dam opcjonalnie.
How many of these guys are there?
O nie! Aaaa, udało się. Spierdalando. Dawaj mi tak. Będzie szybciej. Kolejny. Tarcza. Spierdalaj. Koniec serdecznej tarczy. Serdeczna tarcza to mogła być uroja. Tutaj będzie już nieserdeczna tarcza. Tu się kładź spać. Was dużo tutaj przyszło, co? Co w pojemniku? Jakieś ograniczniki uderzeń, głupoty. Dobra, mamy cię. Dobra, mamy cię. Tam jest tego dziadostwa dużo, widzę. Gdzie siedzicie? Tu jesteś, chujku, widzę cię. Mam cię. Gdzie jest to jeszcze cholerstwo? Dobra. Przeciąż generatory osłon, lecimy. Widzicie, jak ona ładnie nas boostuje? Kora teraz? Świetna jest, naprawdę. Lecimy przeciążyć. Co tu innego można było zrobić? To wszystko było opcjonalne. I co wy chcecie ze mną zrobić jeszcze? A, tam jest następna misja, widzicie? I trzeba iść zbadać ich obecność. Dobra, lecimy. Poda mi się ten szturm na bazę. O, tam jesteś. Chujku ty mały, ja ci zaraz dam. Dobra, długa lufa. No, rusz się, dupka, rusz. Z biodra. Nie ma tak dobrze. Co tam jest? Przyjrzyjmy się terenowi może, czy są jakieś wieżyczki. A nie wydaje się. Wydaje się, że jest w miarę spokojnie. Fajnie, poda mi się ten szturm na bazę już. Tu jest do leczenia. Tu was dużo.
Widzicie, jak ładnie nas boostuje? Tam gdzieś są? Mam cię. Dzięki za poziom.
Place is massive.
Almost there, 20, 25 achievement dostaliśmy.
No wonder they were able to take out sites 1 and 2.
Chociaż w sumie jak już mamy umiejętności, to chodźcie, to szybko zrobimy. Nie, nie karabiny snajperskie teraz. A w ogóle mamy ten... Mamy różne nowe profile, ale to wam pokażę później. Tak, technologia. O, zapomniałem o tym cały czas, ale jestem dupa. Dobra, wsparcie drużynowe. Czy nie, tu chciałem jeszcze wziąć. VI porzuconych na maksa. Właśnie, może zacznę go używać. Wiązka to jest... Ja muszę znaleźć tak. Wyzwala kombinację, a to przygotowuje. Ja potrzebuję coś do przygotowywania kombinacji. I teraz wstecz i wsparcie drużynowe. To jest zajebista rzecz. Odzyskiwanie, patrzcie, jak to działa. Dla całej drużyny. Po prostu w zasięgu wszystko działa. Tarcze mamy zwiększone. Teraz mamy odzyskiwanie, wsparcie niestety nie mogę wziąć, bo nie stać mnie na nie. Zapomniałem o tym, wiecie? Zapomniałem o tym VI. Tak się bawię tym, a... Inżyniera drugi poziom mamy spoko. Kora. Nic. Aliam? Piątkę. Możesz to wziąć. To po doładowaniu dołączę maksymalnie jeden cel. Przeciążenie. A to? Przeciwko tarczom. A dajmy ci. Mhm. Więc Liam też ma troszkę wyższe już staty. Serdeczną tarczę widzę, że masz nawet niezłą. O, dużo was tu. Dawaj mi to. Tą moją małą cholerę. Zawsze sporo hitów zbiera, wiecie? O, widzicie, jak ładnie szczela?
Disable the alarm before it attracts reinforcements, Pathfinder.
Gdzie jest alarm? O nie. Faktycznie tych posiłków trochę tam jest. Tędy wejdziemy.
Take you apart.
Dobra, tutaj nic. Pojemnik zawsze zbierzemy. Nie zdążę tutaj doskoczyć? Nie, no muszę zobaczyć. Serio? Czemu tu nie może doskoczyć? Stawia ten stołek cholerny. Daj mi to waszą gównianą konsolę. Trzeba teraz zhakować jakieś terminale im. Fajny ten quest jest.
Disabling the alarm will call off reinforcements.
Widziałem jeszcze jeden fajny upgrade. Można dodać do broni, że wszystkie nasze bronie tak jakby strzelają plazmą. Więc każdy nasz pocisk jest samonaprowadzalny wtedy. O, Prokubon went offline. Kupson, ty offline, nie wierzę. Kupson cały czas napierdala. Ale was jest. Dobra, zdychaj. O, ty? Pojemnik tu widzę. Naturalnie otworzymy. Ale tu się nabomblujemy ekspami z tej walki. Yo. Że to walka wręcz jest dosyć satysfakcjonująca, musicie przyznać. Zalkina nie zmieniamy. I bierzemy dalej. Lecimy tam. Olać ich. Kładź się spać. Dzięki, ziomuś. Lecimy dalej. A ten chujek, nie lubię gościa. To moje VI jest zajebiste, musicie przyznać, nie? Niestety hałasuje to mocno. Ale dobre to jak 150 jest naprawdę. Pancerz, fuzja nowa. Zdychaj. Ale tu was jest. Wow, patrzcie, kolejne posiłki przyszły. No nie, to nie tu. Dobra, kładź się. Dobra, jeden leży. Kolejny terro padł. I tu kolejny terro. Tędy nie ma... No jest kontrol. Mam was. Dobra. Co tu jest jeszcze była za misja?
Było coś jeszcze z tą wieżą, widzieliście? Dostań się do wnętrza twierdzy. Coś tu jeszcze było, że zhakuj terminale ketu. Już mi się wydawało, że wyłączyłem ten.
Disabling the alarm will call off reinforcements.
Idziemy do wieży. Mogą być posiłki. Koniec alarmu?
Alarms disabled, Pathfinder.
O, te chuje, wy, nienawidzę ich. Weź mu ten głupi łeb rozwal. Ciekaw jestem, że tu będzie też ten duży na koniec. Prefekt, czy jak oni tam to nazywali. To wygląda jak piękne miejsce do walki, co? Znaczy, no niekoniecznie dla nas, ale... Tak, jest, cholerstwo. Nienawidzę ich. Nie mów, że to gówno jest teraz jeszcze niewidoczne. Dobra, ty. Trzeba pozbyć się ścierwa na początek. Choć troszkę. Nie pozwolić się temu gównu zbliżyć do mnie, bo to zabija na strzała. Strasznie mam... O nie! O, ty blisko się zrobiłeś. To już ma mocniejsze obrażenia. Dowódca placówki zabity. Yo! I tu coś jeszcze mamy. Dostaliśmy dostęp do pomieszczenia Zenit. Ciekaw jestem, co to jest. Coś tu jest do skanowania w ogóle? Nic. Czym jest pomieszczenie Zenit? Chciałbym zobaczyć.
Obserwacyjny. I wyłącz elektrownię ketów. Tu pewnie są skarby, oczywiście jest wszystkie. Czyli tam jakieś kilka widzę pewnie boostów, które dostaniemy. Może jakaś technologia, której nie znamy. Hash 4. Widzicie, jak ona boostuje te tarcze co chwilę. O, tego jeszcze nie widzieliśmy. Ketowska technologia szyfrowania rdzenia. Tu jest konsolka, pojemnik. Dobra, zacznijmy od konsoli.
That's it. The base is offline.
Everything is. Look down there.
Co tu się wydarzyło? Elektrownie mi się wyłączyły, czy co? Ciężko powiedzieć. Dużo punktów umiejętności. O, Langa 4 to jest nowy ten mój karabin. Ja mam trzeci poziom. A tu będę miał czwóreczkę. No kurde, to był odcinek. No tak to się robi, Ignacy. Terminal. Zmartwienia. Bezsensowna misja, szukamy pozostałości. Należy go zgładzić. Ho, ciekawe. No panie. Ej, zajebista ta misja. W sensie dosyć prosta, ale też mamy, odnoszę wrażenie, że jesteśmy już dosyć silni. Stąd też dlatego pewnie to nie było już aż tak trudne, jak mogło być pewnie na początku. To jest śmieciu. Co ty sobie wyobrażasz? Ja was tu zabijam nie po to, żebyśmy się teraz się postrzelali dziarsko, tylko po to, żebyśmy się już nie strzelali. O, ale ich tam jest, widzicie? Będziemy to wszystko wyrżnąć, wiecie o tym. Nie po to was zabijałem, żebyśmy teraz się musieli z wami strzelać jeszcze. Aj, zdychaj. Łap na łeb. Czyżby tam był granat? Okej.
Enemies on your...
Zdychaj. Możemy tu jeszcze pewnie poczyścić i pewnie gdybyśmy się nazłazili, to byśmy jeszcze znaleźli sporo wrogów, ale... Co to jest z tym modelem? Widzicie go?
At least there's no Invicta to yell at us.
To była kombinacja poszła. Dlatego właśnie tak bardzo lubię, wiecie, mieć coś, co przygotowuje kombinację, bo ja często strasznie strzelam tym pierwszym strzałem. Nie wiem, czy zauważyliście. Na pewno zauważyliście. Bo za często go używam, żebyście go nie zobaczyli. Tam bym się teraz przedostał. Jest szansa? To co za misja jest? Nie wiem. A jak daleko to jest? A, nie mogę zobaczyć, bo jestem w bazie jeszcze cały czas zaliczony. No dobra, trudno. Tu jakieś szczątki się ostały. Dobra, lecimy do... Serio? Będziesz mnie tak denerwował? Dobra, rozmontuj tą fuzję już, bo to i tak będę musiał rozmontowywać potem. Ty śmieciu, no. Gdzie to gówniactwo jest? Tu. Odsuń się! A co z moim VI? Proszę się zająć tymi dżentelmenami. Tam coś strzela. Widzę cię. Dobra, idźmy stąd. Trochę tego zostało, ale nie jest już ich tak dużo, żeby sprawiali jakieś ogromne problemy. Tu im rozpieprzyliśmy tarczę. No fajna, fajna misyjka. Bardzo mi się podobała. Zalkin kolejny. Tak. Ty tych tarcz dajesz dużo, zauważyłem. A schowaj broń. Ja już nie czuję, że będę musiał się z nim bić. Co chwilę te tarcze dostajemy od niej, co? O, pojemnik, patrzcie, jeszcze zapomnieliśmy. Jakiś stopik ketów. No i pięknie! Pow! Baza rozwalona, moi drodzy. Myślę, że to była fajna misja. Myślę, że to jest dobry w ogóle pomysł na rozpoczęcie dnia, jeżeli chodzi o Mass Effecta, że rozdupcyliśmy sobie bazę. Ja chyba zrobię jeszcze jeden albo dwa odcinki, bo dzisiaj jeszcze mam dzisiaj rano dla was, tak? Mam jeszcze do zrobienia parę robót, bo muszę na kanale troszkę porobić. Zaraz wam powiem, o co chodzi. Zobaczmy, jak daleko jesteśmy od czegokolwiek. Odzyskiwanie sond. Grzejemy tam? Why not? A tu jest co? O, to chodźcie, pojedziemy szybciutko, tu postawimy ten sygnał. Co? Gdzie mam jeszcze, że kilka jest tych miejsc do tego? Raz, dwa. Aha, czyli trzeba wysoko ustawić nisko. To jedziemy na pewno wzdłuż góry. Jesteśmy teraz dużo, dużo szybsi. Przynajmniej powinniśmy być. I w trybie 4x4 i 6x6, jak widzicie.
Tam chcesz nadajnik. A można było tu wjechać, tylko z drugiej strony. Dobra, spoczko, weźmy tak. Postawimy nadajnik
Got them all.
Postawimy nadajnik w bazie i myślę, że wrócimy. Sobie tu skończymy wtedy misję. Odbiornik, zaktywujmy go. Jakąś telewizję uruchamiamy, słuchajcie. O!
That's one receiver placed. People here should get the latest from the Nexus now.
Fajne. Nic to nowego? Myślałem, że coś nowego. A co tu w dole było? A, że trzeba polecieć tam. No, dobra, spoko. A tu? Zamelduj o dzikich zwierzętach. Ech, nuda. Dobra, zaczniemy, słuchajcie, następną misję. Pojedziemy sobie tutaj. Tu mamy kilka misji, jak Bane z Ketem, tu mamy ten kontakt cały. Odzyskiwanie sond, tu jakieś pozostało. Grosze, generalnie grosze. Jak widzicie, zdatność tej planety to już jest 100%, więc generalnie już mamy ją wymaksowaną, więc cudownie. Jaram się, ja skoczę sobie na Tempesta, porozdaję głupoty, bla, bla, bla i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.